To mojej zgody na coś takie działania nie ma. Na taki budżet obywatelski, nie o taki budżet obywatelski walczyliśmy. I jeśli się nie mylę, bo powiedział to właśnie pan Szczęsny Filipiak, że jeszcze by tego brakowało, żeby się wnioskodawcy promowali na budżecie obywatelskim i potem startowali w wyborach. Miasto mogłoby zaproponować wymianę Modrzejówki za kościół. Mamy, można powiedzieć, takie hurtowe zbieranie głosów na taką skalę. Jeśli teraz nie powstrzymamy tego, to za rok budżet obywatelski straci całkowicie sens. Takie projekty nie powinny być realizowane.
Dzień dobry, przy mikrofonie Marzena Gitler, a gorącym tematem, którym dzisiaj żyje Kraków, jest podsumowanie wyników głosowania w budżecie obywatelskim. Naszą gościnią jest dzisiaj pani Natalia Nazim. Spotykamy się po raz kolejny, ale temat jest bardzo, bardzo bulwersujący. Dzień dobry.
Dzień dobry i naprawdę chciałabym się dzisiaj cieszyć z wyników głosowania w budżecie obywatelskim. Niestety nie mogę.
Pani Natalio, wczoraj wieczorem pierwszy raz odbyło się takie spotkanie, nazywa się to galą, na którym wręczano dyplomy osobom, które nie wiem, czy złożyły wnioski, czy też ich projekty wygrały w budżecie obywatelskim. Nie była pani na tej gali, ale jakie są opinie?
To znaczy gala odbywała się po raz drugi, bo w ubiegłym roku była po raz pierwszy w Bunkrze Sztuki. Natomiast myślę, że wszystkich nas zbulwersowało i zszokowało to, że przy tłoczającej większości wygrał projekt jednego radnego, przewodniczącego Komisji Sportu, pana Marka Kohenhauera, który, jak ja policzyłam, prawie 40 projektów we wszystkich dzielnicach poskładał, z czego 16 projektów na kwotę praktycznie 10 milionów złotych. A mówimy, że w puli budżetu obywatelskiego jest 51 milionów. Te projekty wygrały. No i jak się przyjrzymy tym projektom, to ja mam bardzo poważne zastrzeżenia co do spełniania przez nie kryterium ogólnodostępności.
Najpierw wyjaśnijmy.
Tak.
No, jest budżet obywatelski, głosują mieszkańcy.
Tak.
Wydaje się, że skoro tak zadecydowali mieszkańcy, to idea budżetu obywatelskiego została spełniona. Pani to kwestionuje.
Oczywiście, że kwestionuję, dlatego że po moich postach w social mediach odezwało się do mnie bardzo dużo osób zgłaszających liczne nieprawidłowości i praktyki stosowane przez kluby sportowe, polegające na tym, że trenerzy wymuszali na dzieciach zbieranie po 10, 25 kart do głosowania i przenoszenie. Warunkiem Nie wiem, na przykład otrzymanie, dowiedziałam się, że otrzymanie 50% zniżki na półkolonie sportowe, do tego wymagane było zebranie co najmniej 15 kart do głosowania. Czyli twoje, jeśli chciałeś być w pierwszym składzie
Na meczu?
na meczu, musiałeś przynieść odpowiednią liczbę kart, czyli twoja pozycja, twoje miejsce w drużynie zależało od tego, ile kart do głosowania przyniesiesz. Ja nie wiem, czego my uczymy dzieci, bo na pewno nie tego, czym jest budżet obywatelski w ten sposób. Uczymy, jak obchodzić system, jak kombinować, jak, nie boję się użyć tego słowa, jak wygrywać nieuczciwymi metodami.
Wyłudzać pieniądze? Wyłudzać pieniądze z budżetu?
Myślę, że tutaj jest to ewidentne złamanie regulaminu budżetu obywatelskiego i te wyniki, ja będę je kwestionować. Uważam, że te wyniki budżetu obywatelskiego nie powinny w ogóle zostać nie tylko upublicznione, ale w ogóle nie, takie projekty nie powinny być realizowane, w których są ewidentnie łamane regulamin budżetu obywatelskiego.
No ale dla tego radnego, który odebrał kilkanaście dyplomów, to jest niewątpliwy sukces.
Tak.
Złożył projekty, ludzie zagłosowali, zdobył pieniądze dla ważnych dla siebie celów. On jest przewodniczącym Miejskiej Komisji Sportu.
Tak.
Wydaje się, że no, realizuje swoją misję.
No to ja przeczytam jedną z tych opinii, która dla mnie jest taka bardzo wymowna. I tutaj jest tak. Widzę oburzenie z perspektywy środowiska biegaczy, że poprzednie przepadały totalnie otwarte treningi za 2-3 tysiące złotych za rok, a takie coś przechodziło, a ludzie na forach osiedlowych piszą, że nowego chodnika nie będzie, ale będzie ortalion dla Jasia, jakiś kosmos. I myślę, że jeśli bardzo duża pula tych środków idzie na nagrody, wycieczki, półkolonie i
Getry, ortaliony,
wyposażenie sportowe, piłki, ubrania i dodatkowo jeszcze są to właśnie jakieś tego typu rzeczy. To idzie dla nielicznych.
wyjazdy dla 40 dzieci.
No, dokładnie tak to się odbywa. Jeśli na tym mają, jakby to ma być tylko dla nielicznych, to ma być tylko dla członków klubu sportowego, to mają być, my mamy to wszyscy jako mieszkańcy sponsorować, to mojej zgody na coś takie działania nie ma. Na taki budżet obywatelski, nie o taki budżet obywatelski walczyliśmy. Ja przypominam, 9 lat temu, gdy wygrał projekt Skrzydła Krakowa, wstąpiłam do Rady Budżetu Obywatelskiego i powiedziałam, że to ja nie chcę, żeby drugi raz powtórzyła się taka sytuacja jak ze Skrzydłami Krakowa. Mamy dokładnie taką sytuację, tylko w innym wydaniu. I dla mnie niepokojące jest to, że Urząd Miasta Krakowa, władze Miasta Krakowa nic z tym nie robią, udają, że problemu nie ma. Jak długo jeszcze możemy udawać, że dochodzi do przekłamywania wyników budżetu obywatelskiego, głosowania w budżecie obywatelskim, że są zbierane hurtowo na masową skalę głosy papierowe i jest notorycznie łamany regulamin budżetu obywatelskiego.
To wróćmy do tego regulaminu, bo teraz odbywały się konsultacje i można było zgłaszać.
Do dzisiaj można jeszcze zgłaszać.
Tak, można zgłaszać projekty, znaczy pomysły, jak ten regulamin powinien być zmieniony. Myśmy już trochę o tym rozmawiały w czasie naszych poprzednich rozmów, czy w kuluarach. Mówiła Pani na przykład o tym, że obecnie w budżecie obywatelskim obowiązuje pewna anonimizacja, to znaczy, że jest projekt, nie wiadomo, kto jest jego autorem.
Tak jest.
I dopiero tak jak teraz na gali okazuje się, że autorem był jedna osoba.
Tak.
I konkretnie jest to radny.
No radny i powiedzmy sobie to radny, który jest też szefem komisji, to nie mówimy o szeregowym radnym.
Dlaczego pani chciałaby to zmienić?
Ja bym chciała, żeby po pierwsze wnioskodawcy brali odpowiedzialność za swoje projekty, żeby było jawne i czytelne, kto za tym projektem stoi, bo za tym idą środki publiczne, prawda? Przecież to nie jest finansowane ze środków prywatnych, tylko z naszych wszystkich. Po drugie, ja domagam się, żeby rzeczywiście było spełniane kryterium ogólnodostępności przy projektach miękkich. Ono nie jest spełniane, dlatego że kluby sportowe oferują te wycieczki i te wszystkie rzeczy tylko i wyłącznie członkom swojego klubu.
Wróćmy jeszcze do tej anonimizacji, bo mówiła pani, że już były takie głosy, żeby to zmienić, ale jednak ostatecznie nie zmieniono tego.
Tak. Tak.
Jakie argumenty padają? Bo wydaje się, że to jest no... Każdy chciałby wiedzieć, kto jest autorem projektu. Zresztą my o tym piszemy, ale takich informacji nie znajdziemy.
Ja usłyszałam tak. To jak byłam członkinią jeszcze Rady Budżetu Obywatelskiego, to usłyszałam, i jeśli się nie mylę, bo powiedział to właśnie pan Szczęsny Filipiak, że jeszcze by tego brakowało, żeby się wnioskodawcy promowali na budżecie obywatelskim i potem startowali w wyborach.
To znaczy, że uważa pani, że takie osoby, nie wiem, jak pan Krzysztof Kwarciak, czy choćby pani, on jest radnym dzielnicowym.
Jesteśmy traktowani jako zagrożenie, realne zagrożenie, ponieważ mogłoby nam się zamarzyć, chcieć być radnymi. Po co? Po co nam to? Po co nam dodatkowo konkurencja?
Czy uważa pani, że teraz to się zmieni? Zgłaszaliście pomysły, jak zmienić ten regulamin?
Wielokrotnie. Ja nie pomnę, ile razy złożyliśmy propozycję, aby uszczelnić również głosowanie papierowe. To jest bardzo proste. Wystarczy nie drukować kart do głosowania. Wystarczy przestrzegać regulaminu budżetu obywatelskiego, że głosowanie jest osobiste. Wystarczy, żeby na karcie do głosowania każdy radny, który przyjmuje taki głos do urny, bo tylko radni dzielnicowi mogą te głosy lub urzędnicy, żeby się podpisali, żeby było jasne, że ten głos został oddany w tym punkcie, w tym dniu i ta osoba ten głos zweryfikowała, czy też przyjęła.
Żeby się podpisali?
I od razu będzie czarno na białym wiadomo, Co się dzieje w punktach.
To znaczy pani...
Jeszcze tylko dodam, jeden z moich kolegów powiedział mi, że kiedyś policzył, ile osób musiałoby fizycznie przyjść do punktu, żeby taki dany projekt dostał tyle głosów, ile dostał.
Mhm.
I wyszło mu, że codziennie do tego punktu musiałoby przychodzić 60 osób. To jest po prostu niewiarygodne w każdym dniu głosowania.
W każdym dniu głosowania.
To jest nieprawdziwe i tajemnicą Poliszynela jest, że głosów papierowych w tym momencie jest już, to też nie jest tajemnica, to są fakty. Głosów papierowych oddanych w budżecie obywatelskim jest więcej niż głosów oddawanych elektronicznie. To przeczy faktom, zdrowej logice, że to jest po prostu niemożliwe, że ludzie mając do wyboru drogę elektroniczną, która jest dużo wygodniejsza, wybierają głosowanie papierowe.
Uważa pani, że przez to łatwiej jest manipulować?
Tylko to jest jedyny powód, ponieważ tylko głosowaniem papierowym można manipulować. Głosowanie elektroniczne jest lepiej zabezpieczone.
Jednym z problemów, które pojawiają się przy realizacji budżetu obywatelskiego, jest też to, że pewne rzeczy potem zostają zmieniane. Wiem, że państwo bardzo mocno stawialiście opór, protestowaliście przeciwko zmianom, jeśli chodzi o park Wisławy Szymborskiej. Miał tam powstać pawilon. Idea była taka i na to zagłosowali mieszkańcy, żeby tam był park. Pierwszy pomysł, który pani zgłosiła, i tak uległ dużym modyfikacjom, a teraz miał się tam jeszcze pojawić pawilon.
To znaczy, tutaj chciałabym powiedzieć, jak wyglądała sytuacja, bo niewiele osób już o tym pamięta. My wnioskowaliśmy na samym początku o tym, żeby 100% terenu przeznaczyć na park. Ostatecznie stanęło na tym, że 94% terenu ma być na park, 6% na pawilon. I od samego początku była mowa o tym, że w parku, obojętnie czy on byłby Szymborskiej, jakimkolwiek byłby parkiem, pawilon jest potrzebny. Natomiast jakby to, gdzie on miał stać, to wszyscy jakby wiedzieli, no zresztą nawet jak się pójdzie do parku, to można na mapie zobaczyć, że tam jest ta wydzielona ten fragment działki pod zabudowę. Natomiast jakby dużym zaskoczeniem była na pewno wielkość tego pawilonu i o to poszło, czyli że wszyscy sobie wyobrażali, że ten pawilon to będzie taki parterowy budynek, który będzie stanowił zaplecze dla parku, że to będzie kawiarnia plus toalety, a okazało się, że to jest wielopiętrowa kamienica i stąd też skończyło się tak, jak się skończyło, czyli tu akurat ja nie byłam autorką, ale pan Mariusz Waszkiewicz i pani Monika Bogdanowska, oni złożyli taką uchwałę, aby w ogóle w parku żadnego budynku nie było. Ja tylko przypominam, że to jest uchwała kierunkowa, czyli nadal w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego może ten teren jest przeznaczony pod zabudowę, dopiero musi zostać taka zmiana przeprocedowana. W przypadku parku, w przypadku rejonu rajskiej uchwalanie nowego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego zajęło 3,5 roku dokładnie. Nie wiem, ile zajmie przeprocedowanie tej zmiany. To znaczy, to na razie jest uchwała kierunkowa, to nie są jeszcze podjęte decyzje, nie ma jeszcze fizycznie zmiany w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego.
Korzystając z tego, że jest Pani dzisiaj na studiu, jeszcze podpytam o Modrzejówkę, bo wiem, że Państwo prowadzicie dużą akcję dotyczącą tego, żeby miasto tę Modrzejówkę w pewien sposób odzyskało i zagwarantowało jej funkcję taką otwartą dla wszystkich mieszkańców.
Tak. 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 Mhm. Jestem członkinią Stowarzyszenia Przyjaciele Modrzejówki i rzeczywiście uważam, że miasto Kraków, my wszyscy mamy jedną niepowtarzalną szansę. Ta szansa się zdarza raz na 100 lat. Przy Parku Młynówka Królewska w pobliżu jednego z najdłuższego parku w Polsce znajduje się przepiękny obiekt. Jest to Modrzejówka, dom, który należał do Heleny Modrzejewskiej. On obecnie kończy się remont finansowany ze środków Polskiego Ładu i Arcybractwo Miłosierdzia jest otwarte na dzierżawę tego terenu.
To jest ich obiekt.
Tak, Modrzejówka należy do Arcybractwa Miłosierdzia, natomiast my również rozmawialiśmy z prezydentem Aleksandrem Miszalskim o tym, że miasto mogłoby zaproponować wymianę Modrzejówki za kościół. To oczywiście wymagałoby kościół na Wesołej, bo miasto jest właścicielem kościoła na Wesołej.
Powiedzmy, jaki kościół?
Natomiast to jest bardziej skomplikowana sprawa, ponieważ wymagałoby to umowy w ogóle trójstronnej de facto, bo z kolei kościołem jest zainteresowana kuria.
No bo kościół, tak. Właśnie, bo diecezja.
Natomiast to wszystko, jeśli jest tylko wola, to zawsze się znajdzie sposób. Ważne, żeby ta wola była po obu stronach.
Państwo pozyskaliście poparcie bardzo wielu znanych osób.
Tak, w naszym komitecie jest bardzo wielu znanych osobistości z Krakowa, ale nie tylko z Krakowa, bo też pani Krystyna Janda, która wcieliła się w postać Heleny Modrzejewskiej, pan Andrzej Seweryn, Jan Frycz, Jan Peszek, Dorota Segda, Ewa Kaim, Anna Radwan, Anna Dymna, Marek Konrad. Mogłabym wymienić, bo tych osób jest już w chwili obecnej ponad 30. Są to wybitne osobistości ze świata kultury i sztuki.
I ten apel skierowany jest do miasta, czy do właśnie tego arcybractwa?
To znaczy my apelujemy do władz miasta, dlatego że te rozmowy pomiędzy arcybractwem i miastem powinny się toczyć już jakby między władzami a arcybractwem, natomiast my jako mieszkańcy musimy apelować do osób, które nas reprezentują, a nas reprezentują władze miasta Krakowa, czyli to jest nasz adresat.
Wróćmy na koniec do samego budżetu. Czy Państwo planujecie, pani, czy też osoby, które są tak samo oburzone wynikami tego budżetu, czy planujecie jakieś konkretne działania?
Tak.
Wiem, że już zakomunikował poseł, radny Łukasz Maślona, że złożył interpelację w sprawie liczenia tych papierowych głosów. A co Państwo robicie? Co możecie zrobić, I dlaczego właściwie chcecie ten problem nagłaśniać? Bo może jest tak, że głosowanie się odbyło, mleko się rozlało.
Myślę, że jeśli teraz nie powstrzymamy tego, to za rok budżet obywatelski straci całkowicie sens. To znaczy, idąc śladami piłkarskich marzeń, pójdą kolejne kluby sportowe i domy kultury, co już robią na mniejszą skalę, nie na taką, jak to zrobił pan Marek Hohenhauer. I to całkowicie nie... Znaczy, ja sobie nie wyobrażam, jaki sens będzie miał budżet obywatelski w takim wydaniu. Żadnego, absolutnie żadnego.
Myśli pani, że w przyszłości inne kluby zapatrzone na ten pomysł będą robiły dokładnie to samo, inne kluby, inne instytucje i w przyszłym roku właściwie będziemy mieli takie spółdzielnie, które drukują, podpisują głosy hurtowo.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Dokładnie tak będzie i to już nie będzie budżet obywatelski mieszkańców. I myślę, że chyba to mnie w tym wszystkim najbardziej boli, bo od 2016 roku jestem zaangażowana w zmiany w budżecie obywatelskim. Był taki moment, kiedy te zmiany zaczęły iść w dobrym kierunku, a teraz mam wrażenie, że zatoczyliśmy koło i wróciliśmy do punktu, z którego wyszliśmy, czy cofnęliśmy się do roku 2016, do Skrzydeł Krakowa i przykro mi, że takie rzeczy się dzieją w Krakowie, bo miało być lepiej, miało być inaczej, miało być obywatelsko, miał być Kraków dla mieszkańców. Niestety tak nie jest.
Czy wy jako pomysłodawcy macie zamiar jakoś spotkać się, coś wspólnie, jakieś wspólne działania podjąć?
Oczywiście, że tak. Nie po to zbieram teraz opinie różnych osób, aby to zostawić dla siebie.
Dodajmy, że jest taka grupa Naprawmy Budżet Obywatelski, ona istnieje od lat i tam się też wymieniacie głosami, opiniami.
Tak, od 2016 roku. Ona powstała właśnie pod pod wpływem tego projektu Skrzydła Krakowa. Jest dużo osób, dla których budżet obywatelski jest ważny w tym mieście i myślę, że wszyscy razem zbierzemy się i nie pozwolimy na to, aby więcej takie projekty w budżecie obywatelskim przechodziły pozytywną weryfikację.
Czyli co, pójdziecie do radnych, żeby zmienili regulamin? Stworzycie petycję?
Przypominam, że osobą odpowiedzialną za budżet obywatelski, jak również za kluby sportowe jest pan prezydent Łukasz Sęk. Myślę, że to jest osoba, która ma wszystkie narzędzia ku temu, a też wiedzę, ponieważ był członkiem Rady Budżetu Obywatelskiego, aby to zmienić.
Czy to jest jakiś pani zdaniem spisek, jakaś taka nieformalna korupcja, że po prostu dajemy pieniądze swoim?
Nie wiem, czy to jest spisek,
Wszyscy ci ludzie są z Platformy?
natomiast taki proceder miał miejsce już za prezydentury prezydenta Jacka Majchrowskiego, bo Piłkarskie Marzenia to nie jest projekt tylko z tego roku, ale na taką skalę, jak to ma miejsce, nigdy do takiej sytuacji nie dochodziło. To jest pierwszy rok, w którym mamy, można powiedzieć, takie hurtowe zbieranie głosów na taką skalę, czyli mówimy o złożeniu 40 projektów, z czego 16 będzie realizowanych. Czegoś takiego jeszcze w budżecie obywatelskiego nie mieliśmy.
Przeczytała pani SMS-a od osoby, która związana jest ze środowiskiem biegaczy.
Tak.
Wiadomo, no, piłka nożna, sport popularny. Chcemy trenować młode kadry, tak?
Tak.
Dla dzieciaków małych, no to jest świetne, że mogą pójść do szkółki czy do klubu. No ale przecież Małopolska, zwłaszcza Kraków też, słynie z biegaczy górskich, a o nich tutaj właściwie się nie mówi.
Ja myślę, że tutaj podstawą w ogóle jest to kryterium ogólnodostępności, o którym ja mówię. Jeśli nabór jest tylko teoretycznie dla osób z zewnątrz, a de facto, żeby wziąć udział w tych półkoloniach, wziąć udział w tych obozie, wziąć udział w tej wycieczce, musisz być członkiem naszego klubu, musisz dostarczyć określoną liczbę kart papierowych, żeby się załapać, to to nie spełnia w żadnym miejscu kryterium ogólnodostępności.
To jak to zapisać w regulaminie, żeby takie sytuacje się nie powtarzyły? Bo ja pamiętam też, że w tych projektach no nie tylko chodziło o kluby sportowe, ale były też konkretne zajęcia w jakichś konkretnych klubach dla konkretnych seniorów, wyjazdy członków jakiegoś klubu do kina czy gdzieś. Takie rzeczy zdarzały się już wcześniej, nie tylko dotyczące sportu. Jak to zapisać, żeby to się nie powtarzało?
Myślę, że należy przede wszystkim rzetelnie weryfikować projekt pod kątem kryterium ogólnodostępności. Ono jest w regulaminie jasno opisane. I tutaj chodzi o to, że później nie jest weryfikowane w żaden sposób, czy ten nabór był ogólnodostępny, czy ten nabór był tylko dla członków klubu sportowego. Nikt tego później na etapie realizacji nie weryfikuje. Czy 90, czy 100% uczestników, które pojechało na tę wycieczkę, to byli członkowie danego klubu, który realizuje ten projekt, czy też byli to
Ludzie z miasta.
ludzie z danej dzielnicy, bo mówimy w dużej mierze o projektach dzielnicowych.
Tak.
I tutaj leży pies pogrzebany, ale zawsze mówię, że okazja czyni złodzieja, czyli jeśli na jakimś projekcie, który jest za kilkaset tysięcy złotych,
A tutaj wchodzą w grę grube miliony.
tak, ale mówię, bo to jest ileś tam projektów w dzielnicach, korzysta garstka, to zawsze będzie sprzyjało właśnie sytuacjom takim patologicznym. Patologię z budżetu obywatelskiego trzeba wyrugować raz na zawsze. I to jest ostatni moment, żeby to zrobić. Mam nadzieję i apeluję teraz do wszystkich, którzy oglądają tę rozmowę. To słuchajcie, nawet jeśli nie możecie wziąć już udziału w konsultacjach, bo oglądacie ten program później, To, niż on jest nagrywany, to w takim razie ja bardzo Was zachęcam do tego.
To będzie...
Piszcie na adres budżetobywatelski@umkrakow.pl o wszystkich niepokojących Was zjawiskach, które miały miejsce dotyczące głosowania w budżecie obywatelskim. Jeśli wasze dziecko, tak jak mojej koleżanki, otrzymało w Wiśle kartę do głosowania z poleceniem, że ma zagłosować na te projekty, to to jest złamanie regulaminu budżetu obywatelskiego.
Gościem w naszym podcaście dzisiaj była pani Natalia Nazim, autorka bardzo wielu też zwycięskich projektów. A ja proszę, żebyście napisali w komentarzach, czy wy głosowaliście w budżecie, na jakie projekty, co sądzicie o całym tym zamieszaniu wokół budżetu. Może uważacie, że te projekty sportowe właśnie powinny wygrywać, a może uważacie, że należy zmienić regulamin budżetu obywatelskiego. Komentujcie, lajkujcie, oglądajcie nasze rozmowy. Każdy odcinek emitujemy we wtorki i w czwartki o 7:53. Jesteśmy dostępni na wszystkich platformach podcastowych. Dziękuję bardzo.